Cześć wszystkim, kolejny film pod tytułem Kurs budowy. Dzisiaj będę jechał profile kapeluszowe. Trochę taki będzie kurs przyspieszony. To tak nie bierzcie dosłownie tego, że to jest taki kurs. Nie jestem profesjonalistą. Robiłem kiedyś w regipsach, ale na profilu kapeluszowym będę robił pierwszy raz w życiu. Nigdy wcześniej tego nie widziałem, przez przypadek to znalazłem, ponieważ odmówiłem tynkarzowi. Oczywiście miesiąc przed, żeby nie było, że dzień przed, że potem będę zjechany w komentarzach. Odmówiłem tynkarzowi i zależało mi na tym, żeby jak najmniej stracić na wysokości pomieszczenia, więc udało mi się wynaleźć w internecie te profile kapeluszowe, pokazywałem je. Zresztą zaraz będę je powoli sobie rozmierzał, wszystko tutaj, ale najpierw muszę jeszcze tutaj skończyć tą ścianę i właściwie nie wiem, czy zdążyć się te profile kapeluszowe, postaram się. Skończę tę ścianę i muszę zamontować jeszcze przewód ochronny do bednarki, o którym zapomniałem. Przewód ochronny ze skrzynki, z rozdzielni on będzie szedł i go musimy podłączyć do szyny GSW, do głównej szyny wyrównawczej. Damy sobie go więcej. Chyba mi starczy tego kabla. Zaczynam się martwić. Na styk. Wam powiem, że kupiłem na styk. Dobra, podziałam sobie tutaj. Muszę zrobić bruzdę delikatnie młotkiem. I schowam sobie ten kabel tylko pod regipsem schowam, więc o, starczy spokojnie. Tutaj sobie bruzdę zrobię. Dobra. Jeszcze świeżynka jest. MPEG. Fajnie się skrobie w nim. Tu mam dołek ogólnie. Tutaj będę musiał cudować. Tu już twardy jest. Tu jeszcze jedna warstwa MPK by się przydała, żeby to wyrównać. Ale nie będziemy wariować. I tak przykleję na to płytę regipsową. Tu jeszcze tylko muszę wyrzeźbić. Idealnie. Rowek się zrobił normalnie jak pod to. Tak. O, i tu sobie zrobię dziurę w regipsie, przeciągnę kabel i go potem po ścianie puszczę.
I będzie grał. Już tu nie będę się w tym porotermie wkuwał. Nie ma sensu. Dobra. Tu ogarnę, piankę odciąć. Tu muszę wyrównać. Właściwie nie muszę, wystarczy, że płytę do tego dostawię. Mam prawie płytę przygotowaną. Powycinane wszystkie otwory. Sobie wymyśliłem, że całą płytę włożę. Wiem, że tutaj nie będę miał dobrze wokół skrzynki obrobione, czyli w sensie, że włożone tam, ale to sobie wyszpachluję. A poza tym wolę na przykład, żeby tu mi jakieś rysy powstawały, niż na przykład w pionie, na łączeniach. Co prawda nie powinny takie rysy powstawać, jeśli jest prawidłowo wszystko wykonane tutaj, ale dmucham na zimne i dlatego wolę, żeby sobie, jak ma gdzieś pękać, to nie na środku ściany, tylko gdzieś tam, gdzie mało będzie widoczne. Zawsze można to czymś obrobić. Potem jakąś maskownicą czy czymś, by komuś to przeszkadzało. Mi tam na pewno w kotłowni to nie będzie przeszkadzać. Nie wiem, czy w ogóle włożę tą płytę, tak? Bo tam będą mi te rurki przeszkadzać. Mam na okno wycięte, mam wycięte na skrzynkę. I jeszcze teraz muszę wyciąć sobie na tą rurę tutaj.
Pomóc ci?
Nie, na razie nie, bo to za chwilę może. Cholera. Zblokowałem się. Na razie nie chcę, żeby to dotykało piany.
Jak najmniej chcesz dotykać pianki.
No. Może się uda. Dobra, nie, na razie nic nie robi. Klina tam niech tata podłoży, albo jeszcze nie. Moment, poziomicę. Tą długą. Tam może być chyba, tak? Dobra. No dobra, podaj mi drabinkę. I tą krótszą poziomicę, co w narożniku jest. Tutaj źle mi weszło chyba coś.
No nie wiem. Czy tu weszło, czy nie weszło? Czy mam krzywo? Chyba docięte krzywo płytę miałem. Dobra. I jeszcze nie zachwyci tą poziomicę krótką. No i chyba się udało.
Bardzo ładnie.
Pionu trochę brakuje tu. Ale tu pionować nie będę. Ważne, że jest w jednej linii. Coś z tą skrzynką tak nie za bardzo. Tu wchodzi za... A tu przed skrzynką. A tu pion jest. Coś to jest dziwne, nie? Że tu pion jest, a tu na przykład nie ma. Ja już nie wiem, czy te poziomice są dobre, kurde, tyle razy mi spadły. A, jeszcze niech tata mi poda wkrętarkę. Tam jest, nie ta zieloną, to mało. O. Jest elegancko. Przykręcę sobie wkręta na wszelki wypadek, żeby nie odjechało. Nie wiem, czy się trzyma. Źle wcelowałem. Dobra. Już. Tą skrzynkę coś mam tutaj. Ciekawe, co tutaj jest źle. No tu jest pion idealny. Czyli skrzynkę mam pewnie chyba źle osadzoną.
Tak wygląda, jakby tam niżej było. Nie?
O, skrzynkę mam jakoś. A czy masz tak? Jak ja ją osadziłem, że ona tak jest pięknie zrobiona.
No pięknie, no co?
Bo robiłem w ten. Tutaj chyba klinowałem deskami czy czymś i widocznie mur tutaj gdzieś jest uskok. Nie robiłem do poziomicy, nie? Tylko sobie wsadziłem deski i sobie zblokowałem dystans.
Mhm.
Dobra, to nic, zostaje. Jest 1, 6 albo 7. A tu jest 1, 5. 1, 7 jest też tu. No, czyli tam po prostu źle zrobiłem, że i tu też jest 1, 7. Do muru, od muru jest równo oddalone. Tylko że właśnie pustaki mogą być przekrzywione.
No.
Dobra. Tu jeszcze kawałek i chciałem dzisiaj ten sufit tu trochę zacząć robić.
Ale to ten kawałek też chcesz tu już zrobić.
No, od razu muszę zrobić, jak jest. Tu coś na bednarkę muszę wyciąć. O.
No a sufit...
Ale tu dałem dupę z tą skrzynką, kurczę.
Ale słuchaj, to sufit jak będziesz kładł, to jeszcze tych rurek nie możesz podłączać, nie?
No, jeszcze lepiej nie w sumie.
No nie, bo nie włożysz.
No. Nie, bo, no, włożyłbym chyba, ale to nie będziemy wkładać.
Jak byś włożył?
Tylko ona nie będzie przeszkadzać, tak bym wsunął płytę, nie? Ona nic nie zmieni, bo ona do ściany jest przymocowana. A, jeszcze tam przecież kurde miałem sobie dziurę zrobić na ten, gdzie ten kołek był. Ciekawe, gdzie on był. Gdzie to było założone, pamięta tata?
Jaki kołek?
Gdzie ta obejma tam była założona? Kojarzy tata?
No mniej więcej kojarzę, ale...
Cholera, dobra. I jest płyta wklejona. Tak jak widzieliście i słyszeliście, skrzynkę źle osadziłem, bo sobie nie osadziłem jej w pionie, tylko sobie ją osadziłem od muru. Podkładki robiłem. Dobra, ile ja to mierzyłem? Kochanie, nie strasz mnie. Będziesz na filmie. No co, no wchodzisz tutaj, no widzisz. Tu się nagrywa. Oj, oj, oj.
Będę musiał ten kabel jakoś nacelować. Nie wiem, czy to się uda z tym kablem. Płytę można mi odpychać. Dobra. Tu wkładamy sobie kabel. Przekrój kabla 19 mm. W ten sposób może. I źle sobie oczywiście wyciąłem. Dobra, tak zrobimy. Trzeba dopchnąć bardziej w tym kierunku moim. Cholera. Uff. Gdzie jest młotek? Szpiczasty. Coś mi tutaj nie pasi. Nie wiem, czy zdążę. Za mało wycięte na bednarkę. Tak. Uff. Clean. Za dużo wyciąłem tutaj z boku też. Będziemy szpachlować. I gra. Muzyka.
Pionu tu nie ma w ogóle. Tu chciałby wejść. I tu za mało wyciąłem. Dobra, udało się dobić w miarę. Się zgrzałem. Okej. Ładnie tu wyszło. Linia jest. Tu też na pion nie patrzę. O. Nie było tutaj wymurowane dobrze do końca. Poza tym już nie chodzi o to, bo na całości cała chata ma wahnięcia 2 cm w pionie. No i to nie jest problem z pionem, tylko tyle co z tymi pustakami. Gdzie niegdzie były węższe, w niektórych miejscach bardziej wystają, w drugich mniej. I potem właśnie piony uciekają. Bo nie idzie tak równomiernie dopchnąć płyty wszędzie. Wtedy byśmy musieli tutaj tą płytą uciekać na zewnątrz i zaczną nam się robić tam luki. Bo wystarczy, że jeden pustak nam odpycha i już pion zgubimy. Zgubimy w sensie, że go nie uzyskamy. Dobra, jeszcze ten kawałek i wracam do Was, jak będę miał już część profilka poduszkowych. Pokażę tylko poziomicą po skosie, jak wyszło. Na dole jest trochę za bardzo wciśnięta płyta, ale tu wyżej już, o, widzicie? Jest linia. Są małe niegdzie szczelinki, ale to są naprawdę minimalne. Bardzo ładna linia. Przy oknie, pod oknem i wzdłuż ściany. Tu tak samo. Czyli oznacza to, że mamy jedną płaszczyznę i że są płyty dobrze spasowane między sobą, sąsiednie. W ten sposób tak samo. Minimalnie troszeczkę buja, ale to jest akceptowalne jak dla mnie. O, tu trochę chciałoby jeszcze wyjść.
I tutaj trzeba pamiętać, zawsze trzeba sobie zrobić fazę. Jeśli nie ma oryginalnej, bo to przy szpachlowaniu, przy pierwszej przyłączeniu spoin będzie potrzebne. I tu tak samo zapomniałem zrobić. Tu powinno być idealnie spasowane z narożnikiem. Wtedy nie trzeba by nic tu szpachlować, tylko akrylikiem w narożniku przejechać. Ale to ciężko tak zrobić, nie zawsze tak idzie zrobić. Tym bardziej, że tyle różnych docinek tutaj jest. I specjalnie sobie tą szczelinę zostawiłem większą. Dobra. Specjalnie sobie to zostawiłem większe, żeby tu nie mieć problemu z włożeniem płyty. I już związało. Już jest płyta nie do oderwania. Co teraz? Góra jeszcze. Górę może sobie bardziej się uda spasować. Tutaj widzicie, jak powinno wyglądać fazowanie z każdej strony. Sprawdzę, czy mi nie wypchnęło płyty. Nie. Tu mam idealnie docięte. Tu też niepotrzebnie fazowałem. Ale i tak będę szpachlował tu całość narożnik, więc w sumie dobrze, że to jest. Tyle. Ściany zrobione. Bierzemy się za sufit. Ogarnę tylko tu i zaczynam montować profile kapeluszowe.
Uff. Jeszcze zapomniałem przed profilem kapeluszowym, że muszę dziurę zrobić. No, znaczy miałem dziurę, tylko nie do końca była dobrze zrobiona. Na odkurzacz centralny, żeby mi rura tu przeszła. O. Elegancja Francja. Jeszcze sprawdzę, zapasujemy sobie i zaraz tłumaczę, jak startować z profilami kapeluszowymi.